Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tak sobie pomyślałem, że umyję pod spodem nową kosiarkę. No cóż, człowiek się na razie jara, bo nowe, ale potem pewnie będę olewał. To znaczy pasuje ją myć po koszeniu na tej drugiej działce, gdzie wam pokazywałem, jak jest oblepiona ziemią. Bo tam jest po prostu dziadostwo, a nie trawnik, kretowiny i tak dalej. No nic, ale przypomniałem sobie, że przecież w myjce strzelił wąż. Moja kochana małżonka tak kiedyś złożyła wąż. Wąż czy węża, że go po prostu załamała. No i strzelił. No cóż, kupiłem nowy. Chiński. Ciekaw jestem, jak się będzie sprawował. Silar. Jak myślicie, ile to pochodzi? 200 barów. No to zakładamy. Od tyłu tu jest taka zawleczka. Także wkładamy węża i wsuwamy zawleczkę. Ciekaw jestem, czy to będzie szczelne. A od drugiej strony widzę, że tam w środku jest taka zapadka. Czy ja ją uchwycę, czy nie? Teraz chyba widać. No i tu wciskam. No i ma to chwycić. Druga strona jest identyczna. Wsadziłem i coś strzeliło, czyli chyba zapadka się zapadła. No to podłączamy wodę. No i działa. No to myjemy kosiareczkę.